Dzień dobry, dziś w innej formie was witam. Tutaj mam tak mapę. Wszystkie mody, które mam zgrane, są mapy, tak? Ja mam mapę już, w której gram i nie chcę jej zmieniać, bo mam dobrą mapę, więc nie zmieniam jej. Ale tak, tutaj mam wszystkie zainstalowane mody. Obiecałem wam, że pokażę wam wszystkie moje mody. To jest tak, studnia, planteki na bele, auto, auto, straż, auto, auto. Tutaj jest ławki, różne rzeczy, budowa stodoły, tutaj stodoła, tutaj tu jest łopata, tu też stodoła, panele foto, no nie masz. Tir, traktor, to laweta, to co wam pokazywałem pod kampera mam tutaj nawet na gór, takie no kostka, mapa, osada, podnośniki, drugi tir, takie dużo fajnych rzeczy, tak? Tak, aktualizacja, tutaj aktualizuj, dobra, zaktualizuje się. Mody poszukam jeszcze. Tutaj może są fajne jakieś mody. Ja na razie nie mam żadnych modów. Tak, najlepsze. Poszukam jeszcze czegoś. Bo to najlepsze mody można to znaleźć. Ja oczywiście poszukam jakiegoś fajnego moda jeszcze i wam oczywiście pokażę, tak? Nie wiem, do czego ten pas służy. Napiszcie mi w komentarzach. Bo przecież ten pas no, na przyczepie jest. No to nie wiem, w czym się zmienia. Tak. To stary domek. Dom... Nie, oj, chwilę, nie to, nie to. Dobra. Nie wiem, co to tamto było. Tir jakiś fajny. Kład myślę, że może pobiorę, no. Może będzie fajny. Przepraszam was, trzy palce widzicie, bo ja gram na telefonie. Ja szukam jakiegoś fajnego też modu, a nie przyciągając Tiron. Nowe mody tu się pojawiły, widzę.
No, weszłem do... Wszystkie mody wam pokażę, zainstalowałem. I tak, już kupiłem nowe maszyny do sąsiada i do mnie. Kupiłem właśnie tego bisonka, bo ja lubię bisony i nic nie kupuję na razie. Mam dobre sprzęty, dobre gospodarstwo, ale nie kupuję kombajn. Dlaczego? No wąski header, lubię z pierwszej osoby, a jak jest dół, muszę patrzeć, czy nic nie zahaczę z trzeciej osoby. I w ogóle w te przejście mogę przyjechać. Odkryłem, że wszędzie można światło zapalić ogólnie. Więc zapaliłem wszędzie światła. I tak, co jeszcze? A mało świateł ma. Nie wykręcę. Więc idę zapalić tu. Jak jest tu gdzieś, to idę zapalić światło. Nie wiem. Zaraz zobaczymy. Jest światło, włącz światło. Świeci? No, tak średnio. No, nie wykręcę to. Wiem, że gdzieś tutaj jest wjazd. Te światła nie dają rady. Już wjechałem w płot. Dobra, wjadę tam. Macie gorzej, wy nic nie widzicie. Jeszcze ledwo co. Muszę przyznać, że nie wiedziałem, że się nie zmieści header. No nie, zmieści. Co ja gadam?
Niestety, żeby opuścić header, trzeba, o, pięknie wpasował się nam, tylko nie wiem czy, nie, skip. Zamykamy tutaj, muszę światło zgasić, bo tam. Okej, wszystko zaprowadzimy na swoje miejsce i tak. Chwileczkę, poczekajcie. Kierownica działa. Bat spadł prawie. I tak, przejdę na swoje. Okej, to po pierwsze, a po drugie przejdziemy sobie na sam początek. Tu brama się na pilota zamyka, fajnie, jeszcze jest ten kogutek, fajny on. Tak, można przechodzić, przejeżdżać, jak się zamyka nawet. Jeszcze przejdę sobie z parę razy. Trochę wolno, ale lepiej, bo ja tu nie mam bramy, nie potrzebuję, ale tu mam taką, o. No ale lepiej elektryczną, nie? O, już się domyka, o. I zaczniemy tak, furtka się przechodzi. Tak, masz tu szopę, tutaj oczywiście lampa stoi, za bardzo nie otworzy się. To jest taka ładna szopa. Pierwszy raz jestem w niej. A, nie weszło, dobra, nieważne. To będziemy zboże raczej chować. Więc na razie zamknę. Okej, tu nie ma przejścia, tam widać, że drzewo rośnie. Tak, tutaj mamy kultywator, tutaj mamy pług. Długi, dlatego się nie... Pług długi. <laughs> Tego się nie dało go przenieść. Na razie zamknę. Tak, mamy tutaj czwara, takiego pięknego. I mamy New Hollanda, więc to są sąsiada fury. Ledwo coś jest. Ale słuchajcie, przeparkuję go. Okej. I idziemy dalej. Tu będą same traktory chowane na razie. Tak, tutaj mamy Pottinger Boss. Tu coś się zadziało z tym. A, to mogę wziąć. No widzicie, belę przewozić można. Zamykam. Tam oczywiście jest przejazd. Tutaj jest przejazd i przez szopę jest przejazd, nie? Na moje gospodarstwo. I tak, i tutaj mamy... Chwilkę, to tu też można siąść? Nie. Szkoda. Włączyć światło można. Mamy tu siewniczek. No. Chwilka, chwilka, czas, zapomniałem, czas. Dwa niech będzie. Tak, tutaj mamy też opryskiwacz. Się myli ostatnio, bo dużo mam tu nauki w szkole. I tak mi się będzie mylić trochę, ale to nie wiem, mniejsze z tym. Tutaj jeszcze nic, dobra, nieważne. Tak, tutaj od Claasa mamy fajny header. Oczywiście tam obora, wiecie o tym, bo pokazywałem. Tutaj mamy kombajn Claas. On ma 320 koni. Ładny jest i powiem, że już nim jeździłem. Dostarczyłem, nie? Tutaj no, friend i tak dalej, to wiecie o tym. Jak oglądacie poprzednie odcinki, oglądaliście. Tu mam belę tak położone ładnie. Tu mamy trawę jakim cudem. Piątego. Tak. Do trawy się ten zbiera kolesiarka. Tutaj. No to mój sprzęcik. Tam z tyłu przyczepy są i tak dalej. I tu widzicie, pisam to beczkę. Tyle dwa manki. Z tyłu przyczepa, jak mówię. Chwilka, bo coś tam postawiłam. Przyczepa, ale nie tylko. Kibelek. <laughs> Nie. To mój domek.
To tyle, nie? Sąsiad nie wiem, kiedy się przeprowadzi. Nie w najbliższych dniach. Siatka jeszcze jest, płot. Ładny ten płot. Tutaj za krzakami oczywiście też jest płot. Tam za krzakami jest płot. Tutaj, jak zauważycie, tam prowadzi płot, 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 płot. I aż dotąd, nie? I tak, ja chcę kupić pierwsze pole, bo jak widzieliście, ja mam łąkę tylko. Zmoknie ten rower. Krowy muczą. Ile mają jedzonka? Pytanie. Jeszcze mają tam belę, więc sobie dołożą. I tu mój wielki dom. Oczywiście sam jestem. Tutaj, oj, coś się stało, nie naprawiłem, więc będę musiał to poprawić trochę. Rower bardziej schowam. Nie da się. Dobra. Nie ma co robić w tym gospodarstwie. Wszystko przeniosłem, to tak, zajmiemy się teraz. Nie. Moje gospodarstwo. Okej. I tak. No powiem, że trochę mam modów, nie? Jeszcze chcę coś kupić. Table saf. Muszę go tak kupić. Table saf.
Chwilkę, co to było? Nie pamiętam już. Aha, to będzie w przyczepkach raczej, nie? To drzew, coś związane z drzewami. Czyli drzewo, drzewo jest drzewo. Nie. Łuk. A, wiem, w czym to może być. Piły. Dobra, jestem zmuszony kupić to osobiście. Nie można sprzedać. Trudno. Zobaczyć, czy to działa. Jak działa, to będzie normalnie. Jaki fajny. Dobra, ja siądę do mojego traktorka, który powinien... Jest. Okay. Oczywiście shorty będą też dawane, bo ja no, shortów na razie jeszcze nie nagrywam za bardzo, ale są już na moim kanale, nie? I trochę jest... A, zapomniałem. To tak musi być kamerka. Blokady nie chcę, bo czasami się przydaje. Ale wiecie. Co by było, jeżeli bym teraz siadł? O! I nie pojedzie. Ha. Nie wiem, jak to wymyślili, że to ma silnik, takie coś. Ale to się naprawdę przydaje. Ja sobie to dam.
Tu sobie dam. Tutaj mam jedno narzędzie, a to drugie. To tam cofnę sobie i tyle. Łatwa robota z tym piesem. Lepiej się ścina drzewo, nie? Sobie tam będzie stało. Ja jadę tą słomę do garażu. Mam dwa fendy. Tylko nie pamiętam, gdzie schowałem. Znowu zapomniałem. Dobra. Ja zapominam dużo. To jest jeden. Tam jest soki. Dobra, już wiem wszystko. I tak, na jakim jestem? Na tym. Co by tu jeszcze kupić? Chcę coś sprawdzić. Dzwonek to straszny. Jest! Jest to, co ja chciałem.
Dobra, jedziemy przestawić. Dobra. I lecimy. Wiem, że to były narzędzia. Zobaczymy, przetestujemy to teraz w tej chwili. Czy w ogóle można tam wjechać? To pytanie. Dlaczego? No, problem, że parking na traktory. A jeszcze tam wjadę.
Ale skacze. No i tak wszystkie mogę w ogóle sprawdzać. Łocie pan. A ja chcę zobaczyć, co się teraz stanie. Łocie panie. A co? Jak ja rozwaliłem, panie, łocie panie. Coś wczoraj miałem ten przyjemności. Mówiłem, a teraz łocie panie. Łocieku, zaraz śnieg będzie padać, sanki trzeba wykupić. What the heck? Zrobię tak, że stoi tak. A zniszczę naprawy, tylko czy jest to naprawa, czy nie, bo to słyszałem, że taki budynek to naprawi. Zaraz nie to. Czyli nie naprawię go. Ile tego na mapie, zobaczcie sobie. Co to jest? Jo! A gdzie ten przyczepa poleciała? Muszę zaraz podjechać, zobaczyć. Chodź! What the hell? Aha, to nie. To tak, ja biorę przyczepy. Teraz ładnie ustawię je. Zaraz się powidzimy. Ja już wszystko zrobiłem, zaraz wrócę. No i jak mówiłem, trzeba czekać troszkę, mana kolejna jest. Mana przyciągnąłem i no. I jeszcze właśnie na podwórku. Kolejny man. Nie wiem, czemu tu tak nisko, ale jak jest, to jest.
38 minut to naprawdę sporo jak na taki filmik. Dobra, ja zostawię sobie tutaj tira. Zwaliłem. Dobra. Ja to już wiadę, nie będę was męczył. Wjechałem, tylko się nie mieści. Więc jeszcze raz muszę wyjechać i jeszcze raz wjechać. Ja na razie kończę, to kupiłem tego tira, w następnym odcinku pokażę i trzymajcie się.